SP9 Olga Roman Natalia, jak tam, jesteś gotowy?
Oto tarp, czyli płachta biwakowa. Lekka, cienka, odporna na jakiś tam deszcz, słońce. 3 metry na 5 metrów. W pojedynkę dosyć ciężko wszystko to postawić. 4 maszty namiotowe, aluminiowe, takie składane. No, gleba tutaj w dwóch miejscach jest bardzo miękka, więc dwa mi nawet wyleciały z ziemi. Na razie to się trzyma już chyba z 10-15 minut, także jest ok. Tutaj myślałem, że zrobię takie ścianki do samego dołu, ale niestety na 3/4 idzie w dół, więc po prostu sposób montażu muszę wymyśleć jakiś inny. To oczywiście z wykorzystaniem 4 masztów namiotowych, ale generalnie idea była taka, że jedną stroną, czyli tą krótszą 3-metrową, by mógł się przyczepić do boku samochodu. Czyli samochód stoi bokiem, od niego wychodzi tarp i 5 metrów odchodzi od samochodu. I wtedy mogę na przykład zrobić taką dłuższą ściankę na końcu. Czyli z jednej strony była ścianka w postaci samochodu, a po drugiej stronie była taka ścianka z płachty, idąca albo prosto w dół, albo pod kątem. Także to się wspomogłem pniem, całkiem sprytnie to się dobrze trzyma. A tutaj do gałęzi tak po prostu tak testowo. Pomysł był, że tak powiem, ciekawy i fajny. Realizacja już nie bardzo. Dwa maszty namiotowe musiałem rozbić przy pomocy dwóch odciągów, także 4 już się, że tak powiem, zmarnowały. I zostały mi dwa ociągi. Mam jeszcze co prawda ich kilka, ale chciałem te 6 tylko wykorzystać.
Nie jest źle, aczkolwiek trochę inaczej sobie to wyobrażałem. Można oczywiście kupić jakieś takie altany rozkładane, które się rozkładają powiedzmy w 2-3 minuty, czy nawet gdyby maks do 5 by się je rozkładało, to mi zajęło około 25 minut. No, ze złożeniem i masztów, i wyciągnięciem, i te linki trzeba jeszcze rozplątać, odwinąć i to wszystko, jeszcze mi te tylne dwa maszty spadły, także około 26 minut, także mamy, no może nie godzinę łącznie na rozłożenie i złożenie, no ale powiedzmy, że te pół godziny, 35 minut, 40 minut, no to takie minimum, żeby to wszystko złożyć do kupy. Jeszcze tak dużego tarpa złożyć w taką kostkę, żeby się do pokrowca zmieścił, nie? No zaletą takiego tarpa jest cena tak naprawdę. Cena, waga i gabaryty. Można włożyć i do plecaka, i trzymać w bagażniku, nawet nie na widoku, gdzieś go schować w jakiś schowek czy coś. Minusem takiej altanki rozkładanej półautomatycznej bym powiedział, no to jest koszt, bo powiedzmy to jest około 400 zł. A waga i gabaryty, no jakoś tam miejsce zajmują. No nie trzeba tego może w bagażniku cały czas wozić, można to trzymać, nie wiem, w piwnicy, gdzieś w Pawlaczu albo w garażu na przykład. No powiedzmy, że to no nie jest jakimś tam dużym problemem tak naprawdę. Największym problemem to jest koszt. Po 400 zł kosztuje taka nowa altanka z jednym bokiem. A żeby dokupić drugi bok, to jest około 80 zł. No to liczmy około 500 zł, żeby kupić taką rozkładaną altankę. To jest fajne i szybkie i sprawne, zaoszczędzamy dużo czasu. Natomiast ile razy w roku bym z tego korzystał? No ciężko powiedzieć, może kilka tak naprawdę. Wszystko zależy, gdzie bym jeździł na aktywacje radiowe. Dlatego pomyślałem po prostu o tarpie, bo jest no, najtańszą opcją tak naprawdę. Maszty namiotowe już miałem, odciągi też już miałem, więc jakiś tam koszt powiedzmy na tą chwilę odpadł. Stolik już <laughs> rozłożony, obiad już w domu przygotowany, spakowany. Nie będę tego tutaj na miejscu robił. O. Stojak, butelka z wodą, z boku apteczka doczepiona.
Light My Fire. Light My Fire Spork. Taki plastik, jakiś taki bezpieczny, ekologiczny, nie wiem. Dwa takie mam, drugi w zapasie, natomiast jak jeden i drugi pęknie, czy złamie się, to kupię taki sam, ale tytanowy. Jeden bok tarpa, który schodzi w dół, przymocowałem do masztów linką, bo zaczynał powiewać w tą stronę. Stolik jest z Lidla w całkiem niezłej cenie, bo chyba coś koło 160 zł. Co prawda w samym sklepie tego nie kupicie, ale na stronie lidl.pl jak najbardziej. Miałem ze 3 albo 4 różne. Jeden miałem z MFH. Wcześniej na jednym filmie tam z aktywacji naszej akcji dyplomowej był ten stolik nagrany. On był niższy, mniejszy i był bardzo, że tak powiem, niestabilny. Jak się go oparło o coś, nie wiem, o zderzak samochodu, to był jeszcze ok, ale tak, żeby to stało, to nie. Ten z MFH to nie polecam. Natomiast ten z Lidla, powiem wam, że najlepszy z tych wszystkich trzech, czterech w sumie. To jest chyba piąty, który kupiłem, żeby sprawdzić, czy jest ok. Jest większy, bo 70 na 70 cm jest nawet wyższy. Co najważniejsze, jest chyba najstabilniejszy z tych wszystkich, które testowałem. Najgorszy MFH. Woda się gotuje, także zalejemy sobie herbatę. Zgasimy palnik, żeby tutaj nie marnować tego gazu. O, prawie że idealnie nalałem. To co? Spróbujemy w takim razie zagotować ten obiad. Znaczy przygrzać sobie tak naprawdę. Co jest? Coś zapalniczka szwankuje. Siedziała chyba na zimnym. Dam trochę na mniejszy gaz, żeby mi się tak szybko nie przyjarało. Ale będzie materiał. Pierwszy raz tak robię. <laughs> Pierwszy raz jem tak outdoorowo bym powiedział. Nie jestem ani bushcraftowcem, ani jakimś takim biwakowym facetem, ale jeżeli gdzieś się pojedzie na aktywację, nie na 2-3 godziny, tylko powiedzmy, nie wiem, na 4, na 5, na 6, na pół dnia, może na prawie taki cały dzień, no to warto ze sobą prowiant mieć. Wodę, herbatę sobie zrobić, przygrzać coś ciepłego do jedzenia. Nawet gdyby to miała być zupka chińska tak naprawdę, do zalania w jakimś pojemniku, to też muszę o tym, że tak powiem, pomyśleć. Bo albo zupkę sobie zaleję w tym kubku, albo po prostu kupię taki Silikonowy taki pojemnik, taki garnuszek, taki kubek, taki jakby do zupy, nie? Znalazłem nawet takie fajne, one są półlitrowe i litrowe. Nawet niedrogo kosztują, także ewentualnie nad nim się będę mógł zastanowić, bo takie danie typu, nie wiem, kurczak z ryżem, jakie mam tutaj, no to siłą rzeczy muszę zagotować w takim kubku, bo bezpośrednio na ogniu. Natomiast jakbym chciał sobie zalać zupkę chińską, to albo kupię Vivona na przykład i zaleję na przykład go w osobnym takim silikonowym garnuszku, albo po prostu mogę kupić zupkę chińską już w kubku do zalania, czyli gotuję wodę w kubku tutaj na ogniu i zalewam do kubka, gdzie się znajduje po prostu zupka chińska, nie? Czy jakieś tam danie, jak nie wiem, pire z czymś tam, różne są tego typu rzeczy w sklepach, sami wiecie. I wtedy to powoduje, że po prostu ten garnuszek mam czysty. I nawet jak potem będę chciał sobie ponownie zagotować wodę na herbatę, to nie ma problemu. W tym momencie mógłbym co prawda wodą przemyć, tak? Mam jakieś tam gazy, jakiś ręczniczek, przemyć to wodą i umyć. Aczkolwiek nie sądzę, żeby się udało tego zapachu jedzenia pozbyć tak naprawdę. I ta herbata nie byłaby za smaczna. Także taka zupka chińska, czy danie jakieś takie na szybkie, takie instant, musi być w kubku. Nie wiem, ile jest stopni, ale gdzieś około 1,5 mi się wydaje, może 2. Już nie pamiętam, jaki to jest producent, ale chyba MFH. Coś koło 20-25 zł. Bardzo fajnie trzyma ciepło. Nie jest ani za mały, ani za duży. Idealnie mi się mieści w tej ładownicy razem z tym kubkiem z Helikona. W tym kubku Helikona oczywiście trzymam i gaz. Wszystkie takie drobne przybory jak zapalniczka, herbata i oczywiście palnik. A na górę wchodzi ten kubek metalowy. I to wszystko w jednej takiej ładownicy Helikona. Widzę, że jednak się na dole trochę przypala, więc muszę dać na mniejszy ogień. Częściej maglować tutaj tą łyżką. Ale grunt, że herbata jest, ją zrobiłem, także nawet fajnie, bo się troszeczkę rozgrzeje. Dzisiaj bez radia, jak widzicie, ale głównie po to, żeby przetestować właśnie tarpa. W tej konfiguracji, jak mówiłem, ciężko to rozłożyć. Znaczy da się, ale dużo czasu to zajmuje. Dzisiaj już chyba nie zdążę, ale następnym razem przemocuję do samochodu, więc połowa roboty jakby będzie, że tak powiem, zrobiona. Ciepłe, ale jeszcze trochę. Przy takim mieszaniu takiego jedzenia ta łyżka się troszeczkę wygina. Ale dopóki będzie działać i będzie cała, nie trzaśnie, nie pęknie, to ok. Mam drugą w zapasie. Jakby mi się teraz ta złamała, to czym bym zjadł? Więc drugą muszę mieć w zapasie.
Pychota. Herbata cały czas jest gorąca. Zdatna oczywiście do picia, ale jest gorąca, także przy tej temperaturze taki metalowy kubek to super sprawa. No nic, ten kubek będzie trzeba w domu namoczyć wodą, wrzątkiem i jakimś płynem, bo jednak troszeczkę się on tutaj przypalił. Dałem na dół masło, ale jak widać jest to chyba nieuniknione. Ok, wystarczy. Jedzenie jest bardzo ciepłe. Nie ma sensu już go bardziej grzać. Przepraszam, tak jem na antenie, no ale przynajmniej widzicie, jak to wszystko wygląda, nie? Ja jestem tam totalnym amatorem w tej kwestii. Nie ma tam wiedzy bushcraftowej. Biorę pomysły od innych, uczę się od innych. Coś tam wiem. To tyle mi wystarczy tak naprawdę. Tu popytam kolegów, tam poczytam na jakichś forach, na jakichś grupach facebookowych. I już wiem, co należy kupić, w zależności od potrzeb, od finansów. Ja chyba po 2 latach dopiero zdecydowałem się na kupno takiego palnika gazem, do tego kubek. A ten kubek metalowy na herbatę to tak naprawdę był totalnie przy okazji, żeby mieć z Allegro darmową wysyłkę. Nie można go stawiać na ogień. Nie jest do tego przeznaczony. Jakiś mały skrawek tutaj trawy udało się znaleźć, także się rozłożyłem. Jednak dorzuciłem sobie drugą porcję. Oczywiście w sezonie ciepłym, typu lato, nie piję na zewnątrz herbaty, bo bym się dodatkowo zgrzał, więc tak naprawdę woda albo woda z sokiem w takiej butelce litrowej lub też są 1,5 litrowe. Dwie albo trzy takie butelki, także w jednej mogę mieć sok, w drugiej mogę mieć wodę, żeby zagotować na przykład wodę lub też po prostu mając gotowe danie, tak jak dzisiaj, przygrzać w tym kubku i kompletnie się nie martwiąc, że nie będę mógł potem zagotować wody na herbatę, bo ja latem po prostu nie piję herbaty na zewnątrz, nawet w domu tak naprawdę, bo jest dla mnie za ciepło. A w sezonie zimowym, to jak jadę na aktywacje radiowe, to i tak siedzę i tak w środku w samochodzie, więc i tak mam termos, zrobię sobie w domu jakąś kanapkę, więc powiedzmy, że to jest aktywacja typu 2-3 godziny i nie tracę czasu, żeby to wszystko rozłożyć, bo jest mi to wtedy zbędne. To jest tak naprawdę pomysł na to, żeby móc latem się ochronić przed słońcem tak naprawdę. Ja w plecaku radiowym, ja to wszystko ze sobą mam, ja to ze sobą wszystko wożę. Razem z radiem i ze wszystkim. Wystarczy tak naprawdę kupić danie instant i po prostu je przy sobie mieć, bo gdyby aktywacja się przedłużyła, a kanapki zjedzone i miałbym ochotę na coś ciepłego, mogę sobie coś zagrzać. Zapalniczka działa, po prostu długo leżała na zimnym powietrzu, schowałem do kieszeni i wszystko w porządku. Końcówka herbaty jeszcze jest ciepła, a minęła gdzieś może z 20 minut, odkąd zalałem herbatę. Co warto mieć na takie Biwakowe, że tak powiem, aktywacje radiowe. Stolik. Stolik i krzesełko. Uważam, że to jest na pierwszym miejscu. Sam tarp wam nic nie da, jak nie macie na czym usiąść i na czym postawić radia. Oczywiście, jeżeli macie płaski bagażnik w samochodzie, to na jednym filmie tam widzieliście, już wcześniej kiedyś tam, radio i wszystko kładłem z tyłu w bagażniku, a ja siedziałem na zewnątrz na krzesełku. Także ok, na pierwszym miejscu krzesełko. Jeżeli nie macie możliwości pracy z bagażnika, albo nie chcecie, że tak powiem, w samochodzie pracować, ale chociaż obok samochodu, no to taki stolik z Lidla powinny jeszcze może być, bo to chyba raczej w stałej ofercie jest, ale online'owej, tylko online można je kupić. Dodatkowo mam też płachtę, ale nie biwakową, tylko taką plandekę kupioną w markecie budowlanym za kilka złotych. Rozmiary około tam chyba 2 na 3 metry, po to, żeby ewentualnie móc sobie zrobić takie podłoże. Że jak gdzieś jedziecie, jest mokro na przykład i chcecie jakieś rzeczy sobie postawić, to taką grubą, to nie jest taka cieniutka plandeka jak to. To jest cieniutkie i bardzo lekkie. Ona to jest 3 na 5 metrów, waży około chyba 800-850 gram. Natomiast gdybyście kupili plandekę, taką typową plandekę grubą w markecie budowlanym o tych wymiarach, to ona by była znacznie większa i znacznie cięższa. Czy nawet jak jest wysoka trawa, to też można rozłożyć taką plandekę. Dzisiejszy biwak w sumie się udał. Początki były trudne, bo rozłożenie tego całego majdanu nie było łatwe. Także jeszcze raz dziękuję bardzo i do następnych.